Mam na imię Olena Honcharuk, jestem właścicielem LogoSens. On teraz już składa się z dwóch oddziałów, niepubliczny punkt przedszkolny oraz poradni psychologo-pedagogicznej. Jestem Ukrainką i mieszkam tu w Krakowie już osiem lat. Wcześniej pracowałam w przedszkolu, w szkole i dwa lata temu zaczęłam prowadzić poradnię psychologo-pedagogiczną. Niestety warunki się zmieniły z początkiem wojny, dlatego że nie mogłam stać obok i nie pomagać swoim rodakom. Jak zaczęła się wojna, dużo uchodźców, dużo matek z dziećmi przyjechało tutaj głównie do Krakowa i my musieliśmy pomagać. Od tego czasu powstał punkt przedszkolny. Wynajęłam pomieszczenie, zrobiliśmy szybko remont i dzięki Fundacji I B Polska jedenaście dzieci w październiku mieli możliwość korzystać z przedszkola, z wyżywienia oraz częściowo zajęć indywidualnych, bo to są specjalne, jakby głównie dzieci z orzeczeniami, którzy potrzebują specjalnych zajęć indywidualnych. Chciałam powiedzieć, że tak jak jeszcze więcej dzieci było, tak chętnych, to musieliśmy wynająć jeszcze jedno pomieszczenie. Dzięki temu, że dzieci mają możliwość korzystania z punktu przedszkolnego, z zajęć indywidualnych i bycia w socjumie, ja osobiście widzę takie duże postępy. Chciałam jeszcze opowiedzieć taką historyjkę o dwóch dziewczynkach, którzy budowali domek z klocków. Budując domek z klocków, między sobą rozmawiają. O, zapomnieliśmy jeszcze zrobić piwnicę. A druga, o tak, bo będą bomby lecieć, a gdzie będą się chować? I dla mnie to było pokazane to, że niestety nasze dzieci bardzo przeżywają to i nie wytrzemy to z głów i z mózgu dzieci. Tak to jest. Postępy są bardzo ogromne. Ogromne w tym, że rodzice mogli spokojnie nauczyć się języka polskiego, czyli być, byciu na kursach podczas pobytu dzieci tu w tym w przedszkolu. Mogli normalnie znaleźć sobie pracę. Także ja dziękuję za tą możliwość pobytu dzieci w przedszkolu i za te opłacenie pobytu dzieci.